Cześć!
Cześć!
Zapraszamy dzisiaj Was na mierzenie t-shirtów, koszulek. Mamy na sobie takie dosyć ciekawe koszulki ze sklepu Andżela i będzie też dla porównania kilka koszulek, t-shirtów z Reserved.
Bardzo prosimy w komentarzach, dajcie znać, jeśli kupujecie takie ciekawe, czyli z nadrukami, czy jakieś takie naprawdę charakterystyczne, wyjątkowe.
Wyjątkowe, rzucające się w oczy.
Bo pewnie <laughs> tych sklepów jest więcej, tylko że też nie o każdym mogłyśmy słyszeć.
<laughs> Tak, bo w większości są to...
Wykażcie się, piszcie w komentarzach.
Tak, w większości to też są sklepy takie, które funkcjonują tylko w internecie, albo to są takie małe butiki, które znajdziecie na mieście. Natomiast uważam, że mają tam rzeczy naprawdę nietypowe. Robimy wielkie przeglądy sieciówek, zresztą wiecie o tym i naprawdę tego typu ubrań nie trafiłyśmy.
No duże są deficyty, jeśli chodzi o takie rzeczy faktycznie.
Szczególnie t-shirtów. Takie szalone czy coś, wiecie.
Także zobaczycie, co dzisiaj mamy, przygotowałyśmy dla Was.
Zaczynam od koszulki z Andżeli. Jak widzicie, bardzo ciekawy wzór. Z pszczołą, osą. Ma tutaj takie wypukłe kwiaty. Ten napis też jest z takich koralików wykonany. Bardzo, bardzo fajna. Mam na sobie rozmiar S albo M, coś takiego, nie popatrzyłam na metkę, ale będzie wszystko w opisie. Taka koszulka kosztuje u nich około 100 zł. Tutaj wszystkie będą kosztowały około 100 zł, dlatego że też mają rabaty i promocje teraz gdzieś powchodziły, więc no nie wiemy, jakie są aktualne ceny. Koszulka jest wykonana w 100% z bawełny. Jest to bardzo przyjemna bawełna, nic tu nie przebija, nie prześwituje, ale jest to, przyznacie same, dosyć ciekawy wzór. Mierzę specjalnie do jasnych spodni, żeby ją bardziej uwidocznić. Już Wam pokazuję, jak wygląda. I z długością to będzie o tak. Także jest co chować czy podwiązywać, więc spoko.
Teraz na mnie kolejna koszulka z Andżeli w identycznym kolorze, w identycznym fasonie kolorze, <laughs> słuchajcie, nie jestem daltonistką. To jest ta sama, co miała Monia czarną, tutaj z motywem pszczół, z różnymi fajnymi koralikami. Ciekawe, nie wiem, czy Monia mówiła 100% bawełny, one są wszystkie wykonane.
Tak, tak.
No to więc przyjemna jest ta bawełna. Jeśli chodzi o biel, to powiem Wam, że nie jest prześwitująca jako bluzka. Bo nieraz spotykam się tak, że te białe to są takie, że wszystko widać, co mamy pod spodem. Natomiast ta wydaje mi się, nie wiem, czy to przez ten nadruk.
To jest dosyć fajna jakościowo.
Fajna. Fajna jest jakościowo, także i przy moim rozmiarze, przy moim wzroście i przy moim wymogu, jeśli chodzi o t-shirty, uważam, że też jest dobra, bo to są w identycznych rozmiarach S albo M, bo oni czasami też mają tak, że ten rozmiar jest jak gdyby uniwersalny. No ale właśnie zobaczycie, jak to wygląda. A na mnie prezentuje się ta bluzeczka tak.
Aha, i długość. I długość też uważam, że jest odpowiednia. Słuchajcie, na mnie kolejna koszuleczka z Andżeli. Jest to koszulka w rozmiarze uniwersalnym, wykonana w 95% z bawełny i 5% z elastanu. Jest to taki dosyć mocny materiał, w sensie taki troszkę mocniejszy, wiecie, grubszy, nie przebijający, nie prześwitujący. Odcień, jeśli chodzi o odcień, na stronie myślałam, że to taki szary, ale uważamy, że to jest taki szary ciepły. Wiecie, taki <laughs> ciepły, ciepły odcień szary, taki troszeczkę brązu jakbym tutaj dodała do tej szarości. Z fajną aplikacją. W ogóle z Monią poszukuję takich fajnych t-shirtów, jeśli chodzi z fajnymi aplikacjami. I tutaj oczywiście odzywam się do Was. Dajcie znać, gdzie kupujecie takie t-shirty z fajnymi nadrukami, bo my przeszukujemy różne sklepy, słuchajcie. Więc <laughs> u nas to jest, jak ma na masową, to normalnie, wiecie, na masową produkcję tych rzeczy tutaj jest.
Oj, tak.
Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Długość taka, długość, ja lubię dłuższe rzeczy, takie szersze i uważam, że ona jest jak najbardziej w porządku. Tak, podoba mi się.
Teraz u mnie obszerny t-shirt. Także materiał jeszcze, co Wam powiem, do tego, że jest taki, wiecie, przyjemny, elastyczny, to on też się bardzo ładnie układa. Także nigdzie się jakieś kanty nie robią i tak dalej, tylko on tak ładnie płynie. Naprawdę jakościowo jest super. No i u mnie to wygląda tak.
No też jest fajnie.
Piszcie zresztą, co uważacie. Czy 90-100 zł za t-shirt to Waszym zdaniem jest drogo? Też pamiętajcie, że Andżela przecenia. Także oni przeceniają czasami nawet o połowę, więc warto poczekać na wyprzedaż. A osobiście tutaj z Edzią stwierdziłyśmy, że w porównaniu z tymi t-shirtami, które są w sieciówkach, no to te przede wszystkim mają lepszy materiał. To już jest na dzień dobry, a na drugi no to wiadomo, kwestia gustu, jednemu się podoba, a drugiemu nie. Ja mam na sobie koszulkę, taką szarą, wchodzącą chyba w niebieski. Rozmiar będzie tutaj bodajże M, ale nie ma na metce, a faktura wygląda tak, że no, <laughs> nie idzie się rozczytać, które to są dokładnie ubrania, ale będzie w linkach podamy Wam też rozmiary, które zamówiłyśmy. Generalnie wykonana jest w 100% z bawełny i jest to rozciągliwa bawełna, bardzo przyjemna, mięsista, także podkoszulek jest naprawdę świetnej jakości. Dodatkowo mamy tutaj kieszonkę, taki ciekawy nadruk z różem, z niebieskim. Spoko, naprawdę bardzo fajne. I mam na sobie tak przy okazji też dżinsy z Andżeli w rozmiarze XL. One tam chyba 120 zł kosztowały z dziurami. To już tak dodatkowo.
Przyznam Wam, że myśmy te dżinsy zamówiły do haulu. Haulu, który już tam pewnie był. Natomiast rozmiar L się okazał za mały i musiałyśmy wziąć XL. Dopiero teraz przyszły, więc pojawiają się teraz.
Postanowiłyśmy mierzyć też te t-shirty, żebyście wiedziały, jak wyglądają na naszych dwóch różnych sylwetkach, żebyście też mogły to sobie podglądnąć. To jest ta bluzeczka, którą Monia mierzyła. Ta kieszonka wypada tutaj.
Dekolt w serek.
Serek, dekolt w serek. Ja bym wolała, tak jak miałam w tamtej, troszeczkę, wiecie co, dłuższy rękaw, bo tu jest jednak dla mnie troszkę może, nie że obcisłe, bo to nie, tutaj była jakaś abstrakcja, jakbym powiedziała, że obcisłe, ale krótszy ten rękaw jest. Tutaj bym taki krótszy, no ale bluzeczka prezentuje się tak.
To on jest dosyć krótki.
Ma niesamowicie fajny kolor i ten nadruk też mi się podoba. Jest taki, nie wiem, to połączenie tych kolorów też jest, wydaje mi się, takie fajne.
Tak, jest przyjemne bardzo dla oka.
No fajne.
Teraz na mnie koszulka bardzo ciekawa. W 95% wykonana z wiskozy i w 5% z elastanu. Także nie bawełna, ale już Wam pokazuję, co ona tu ma. O, literki, one są 3D. Także mamy tutaj cekiny, mamy jakby tasiemkę, różne kawałki materiałów. No coś bardzo ciekawego. Jedyne, co tutaj uważam, że byłoby do przeróbki, bo ja lubię <laughs> przerabiać, to troszeczkę pogłębić dekolt, bo nie lubię tych takich dekoltów, wiecie, tu tuż, tuż pod szyję. Wolę, jak jest troszkę więcej, także tutaj bym ten dekolt powiększyła. Ona ma rozmiar M, bo jest opisane na metce. Także widzicie, uważam, że bardzo, bardzo ciekawa i się prezentuje tak.
Teraz na mnie biała koszuleczka z nadrukiem cekinowym. Powiem Wam, fajne, fajna. Rozmiar uważam, że jest odpowiedni, długość rękawów odpowiednia, długość koszulki odpowiednia, nie bardzo się mam do czego przyczepić. Prezentuje się całość tak. Wiem, do czego się przyczepię. Że białe rzeczy muszę prać ręcznie.
No tą to chyba na pewno. <laughs> Mam teraz na sobie coś zielonego, ale to nie jest taki mocny zielony, tylko zgaszony. 95% bawełny, 5% elastanu. Jak widzicie, drapieżny nadruk. Ja lubię takie, także spoko. Materiał jest bardzo przyjemny, właśnie tak jak już tutaj mówiłyśmy, taki grubszy i tak bardzo się nie łamie, także jest dosyć lejący. Długość, jak widzicie, dotąd, także dla wyższych dziewcząt na pewno będzie spoko. Już Wam pokazuję, jak się prezentuje.
Teraz na mnie zielona koszuleczka, zielony t-shirt z takim znakiem, czy błyskawicą, jaskrawą błyskawicą z kotem. Słuchajcie, fajny, szerszy, grubszy materiał, no jakościowo się tutaj nie doczepiam, długość fajna, także super. Mam katar. <laughs> Teraz mi się kichnąć chce. Na mnie czarny t-shirt w rozmiarze M, w 100% wykonany z bawełny. Powiem Wam, że nieraz jak tu mierzymy właśnie S-ki, M-ki opisane, to jakoś nie przyczepiałabym się między tymi rozmiarami jakiejś dużej różnicy, ja po prostu nie widzę.
Nie ma.
Natomiast bluzeczka długość fajna, na druk czyk, taki wiecie, no fajny, z takimi koraliczkami, z kwiatuszkami, różnego rodzaju takie wiecie, no złoto na bogato, ale fajny, bardzo fajny, bardzo fajny rodzaj bawełny. Nie wiem, to tylko dostęp mają chyba do materiałów. I całość tak.
Teraz na mnie ta czarna koszulka Chic. Uważam, że jest bardzo ładna. Naprawdę, <clears throat> o przepraszam, coś mnie tutaj chyba łapie, jakieś przeziębienie. Uważam, że jest bardzo ładna, bardzo ładnie wykonana. No ten napis złoto z czernią, to słuchajcie, naprawdę pasuje. Także jak szukacie czegoś naprawdę super, myślę, że fajnie i pod marynarkę, i pod jakąś kurtkę bomberkę, czy nawet do kamizelki takiej rozpiętej, no to będzie sprawiać, że ktoś się tam będzie zastanawiał, co to jest pod spodem. Mam na sobie koszulkę, bodajże była one size, albo to jest MK, bo nie ma na metce. 95% bawełny, 5 elastanu i uwaga, produkt polski, jest nawet podany dokładnie, gdzie została wyprodukowana, także w Łodzi, z sową. I ta sowa jest jakby wyszywana. Wyszywana, ma okulary złote. Także bardzo fajna. Bawełna jest gruba, mięsista, naprawdę świetna jakość. Także to naprawdę jakość jest super. A mierzyłyśmy tutaj, wiecie, że rzeczy w bardzo różnych cenach. Także jakby mi ktoś powiedział, że ona kosztuje 250, to byłabym uwierzyła. Oversize'owa, bardzo ładna, można sobie na jedno ramię, bo ten dekolt jest dosyć spory.
Teraz na mnie mądra słówka z Łodzi. Pozdrawiamy Łódź. Słuchajcie, a wiemy, że tam są dziewczyny z Łodzi. Słuchajcie, fajnie byłoby się do czegoś przyczepiać, bo za dużo tych t-shirtów tu mamy. No fajne. To się przyczepiłam.
Krótko.
To się przyczepiłam, nie? Już wam pokazuję, jak ona wygląda. Ma rozcięcie. Nie, ona jest tak, ona jest tak uszyta, dłuższa z tyłu, słuchajcie, widzicie?
Dłuższa z tyłu.
Już wam pokazuję, jak wygląda. No fajna. Mam na sobie t-shirt. Dla porównania zamówiłyśmy też t-shirty z Reserved. Ciężko było coś wybrać, powiem Wam szczerze, dlatego że chciałyśmy coś takiego z fajnym nadrukiem. No to mamy fajny nadruk, ptaszki. <laughs>
Tam tygrysy, tu ptaszki.
Ale nie, nie śmieję się, to znaczy one są skromniejsze. Skromniejsze, ta bawełna mam wrażenie, że jest troszkę cieńsza. T-shirt jest w rozmiarze L za 30 zł. No cena też nie jest po prostu, no cena też jest mniejsza, więc
To nic dziwnego.
no więc może cieńsza bawełna. Natomiast no, mniej efektowny, jeśli chodzi o ten nadruk, jest mniej efektowny, bardziej skromniejszy, aczkolwiek nie uważam, że gorzej pod tym względem, no bo też takie skromniejsze, no to jak najbardziej do czegoś nam się też przydadzą. Natomiast my chciałyśmy takie, wiecie, takie coś fajniejszego, mocniejszego, te wzory takie właśnie cukierny, błyszczące, no ale nie było w sieciówce, więc wzięliśmy to, co było. Tak wygląda, ale też bawełnę chciałyśmy porównać, no i widzimy, że faktycznie jest troszeczkę cieńsza. Ja się bardzo też czepiam szwów, wiecie, że czasami już jak od produkcji wschodzi mi ten szew, to ja już tak nie bardzo to lubię. A bluzeczka prezentuje się tak. Boże, jakie scenki tu wychodzą z każdej <laughs> strony.
Teraz na mnie t-shirt, w którym występowała niedawno Edzia, z ptaszkami. Jak widzicie, przy 1,60 m prezentuje się tak, jest dosyć długi. Taki myślę, że uniwersalny też do wszystkiego. Można coś innego szałowego założyć, bo będzie stanowił fajne tło. Mam na sobie również t-shirt z Reserved, rozmiar L. Jest wykonany z bawełny, kosztował 36 zł, więc cena całkiem spoko. Tutaj mamy obraz Van Gogha plus napis Flowers, taki złoty. Także jak widzicie, nie tylko w Medicine tego typu nadruki <laughs> znajdziecie.
Tutaj nie ma w ogóle szycia, także krój takiego nietoperza, nie wiem, czy tak się to mówi. Dekolt ma fajny, taki głębszy, żeby tam biżuterię było widać i wszystko inne, co tam chcecie uwidocznić. Jak widzicie, całkiem długi, no nie jest zły. No, materiał jest taki dosyć cienki i on też tak trochę mniej płynie w porównaniu z tamtymi t-shirtami, ale bierzmy zawsze pod uwagę również cenę. No i tutaj jest generalnie taki spokojniejszy, tak? Bo nie każdy lubi błyszczeć, świecić z każdej strony.
Teraz mam na sobie też t-shirt, który Monia Wam już prezentowała, z Reserved, rozmiar L. Musiałby być pewnie mniejszy dla nas, no ale wzięłyśmy taki, bo był, bo nie było innych, a mniejsze to boję się, że <laughs> byłoby gorzej. Więc poszłyśmy w drugą stronę, słuchajcie. Druga sprawa jest taka, że to, co Monia mówi, faktycznie jest taka skromniejsza. Ten nadruk jest tutaj skromniejszy. Co prawda nie uważam tutaj, że jest gorsze przez to, bo jak najbardziej spoko. No cena adekwatna do jakości, do wykonania. Wydaje mi się, że... Znaczy do wykonania tutaj nie mam nic do zarzucenia, bo to tak naprawdę fajnie wygląda ten t-shirt.
Nie no, szwy wyglądają normalnie.
Dla spoko, szwy normalnie, przy tej cenie, no. No tyle, że z białymi podkoszulkami, to tak jak mówię, wydaje mi się, że chyba lepiej prać ręcznie, bo jak pierzecie w pralce, no to się zaraz coś z nimi dziwnego dzieje. Znaczy kolor się taki później robi, wiecie, niefajny, więc z tymi białymi podkoszulkami trzeba uważać. No ale też trzeba je mieć. Na mnie kolejny t-shirt sukienka, wykonany w 95% z bawełny, w 5% z elastanu. Bardzo podoba mi się ten nadruk takiego dzikiego zwierzęcia, wiecie.
Coś a la Kenzo, nie?
Tak, fajnie to wygląda. Natomiast na pewno mnie się podoba takie połączenie, powiem Wam z czym, z kolarkami na przykład. Takie, wiecie, takie luźne, jeansami.
Czy z shortami też spoko, nie?
Tak, coś takiego, wiecie. No mi to bardzo by się działo jakieś kolarki, szczerze Wam powiem. Natomiast Monia pewnie by się mogła pokusić, słuchajcie, o sukienkę, z tym w 100% pewna, bo długość jest taka, że taka dla mnie za pupę, no. Mocno za pupę. Cała bluzeczka prezentuje się tak. Bluzeczka, sukieneczka. Powiem Wam, że to jest ten sam kolor, co mierzyłyśmy wcześniej, tą luźniejszą bluzeczkę. Też jest ten taki szary z tym brązem.
Szaro-brąz.
Szary brąz, no my tutaj ciepły, zimny. <laughs> Słuchajcie.
Teraz na mnie koszulka, która u Edzi była powiedzmy taką krótszą tuniką, a u mnie jest krótszą sukienką, ale fajna. Także tak gdzieś wiecie co, na szybko wylecieć na miasto. Nadruk tygrysa. Słuchajcie, Kenzo, mi się mega podobają te nadruki. Także to jest coś w tym stylu. Jak lubicie Kenzo i właśnie ich tygryska, to będzie Wam się podobało. I ten materiał jest taki gruby, nic tu nie przebija. Naprawdę fajny. Mam też okularki. Notabene też z Andżeli, oni tam mają dużo dodatków, ale żeby już zrobić takie, wiecie, wiosenno-letni look, to sobie nawet je założę i się już przejdę. Jakaś fajna torebka albo nerka i by to naprawdę spoko wyglądało. Tak wakacyjnie trochę.
Mam na sobie podkoszuleczek taki, wiecie, podkoszuleczek, <laughs> bluzkę bez rękawów albo na ramionach, jak to woli. Jest ona, dla niektórych może być jako sukienka, dla mnie raczej jako taka tuniczka. Powiem Wam, wykonana w 95% z bawełny, 5% z lajkry. I jest ona z nadrukiem pędzącego pojazdu, autobusiku. Fajnie to wygląda, ten nadruk jest fajny. Jedyne co, że tu jest bardzo wycięte, wiecie co, no ja tu mam za głęboko to jest wycięte pod ramionami,
Aha.
pod pachą. Już części ciała nie odróżniam.
Chociaż może to się bez stanika nosi, jakbyś widziała, co one w Zarze noszą, to chyba po to nie.
Dobra, będziesz mierzyć bez stanika, ok? Okej, ja się nie pokuszę, <laughs> nie, nie, nie. Słuchajcie, ja bym to troszkę tak, wiecie, o, jakoś, nie wiem, troszkę,
Albo narzutka na strój kąpielowy, coś takiego może, nie?
no o, albo coś takiego, ale coś dłuższego, na pewno by się to znalazło dla tego zastosowanie, natomiast ja nie do końca by tu właśnie na strój, no, jak strój kąpielowy to jak najbardziej.
Bo dłuższe jest akurat. Na co dzień to nie.
Dobra, pokazuję Wam, jak mało mniej gadania, teraz Wam pokazuję, jak ona wygląda. Całość tak.
Teraz na mnie długa koszulka. Rzeczywiście jest tutaj bardzo mocno wycięta i generalnie no, dla mnie to jest coś właśnie na lato, założyć górę od stroju, jakieś shorty i będzie ok. Także też taki nadruk luzacki. Także z ogórkiem, czy samochód ogórek. Tylko wiecie, o co chodzi to. Dzieci kwiaty.
Autobus nadruk.
Dzieci kwiaty.
Te nadruki fajne mają, fajne.
Ciekawe. Ładnie też kolorystycznie zbalansowane. Teraz u mnie koszulka wykonana w, czekajcie, bo zdążyłam zapomnieć, 95% z wiskozy, 5% z elastanu. Mam na sobie rozmiar M, bo jest na metce. Jak widzicie, znowu ciekawy napis. Widzicie albo i nie widzicie przez te lampy, ale jak się odsunę, to zobaczycie. To jest złoto, takie jasne złoto, białe złoto, tak to nazwijmy te dżety. Whatever napis, tutaj ładnie połączone z koralikami w kolorze brzoskwiniowym. Tak naprawdę to nie jest różowy.
Boże, jakie te barwy brzoskwiniowe, jak my mówimy ciepły szary, zimny szary, ciepły błękitny.
No wiecie co, no to mężczyźni mają 12 kolorów, nie? A kobiety mają 2000.
Gorący, czerwony, to wszystko normalnie.
Także bawełna bardzo fajna, generalnie fajna koszulka, tylko tak jak mówię, no tutaj bym wolała trochę większy dekolt, taki jak było w tym Reserved.
Teraz na mnie biały t-shircik z napisem, z białym złotem, z brzoskwiniowym <laughs> napisem. Słuchajcie, Monia mówi, że dekolty, mnie te dekolty bardzo odpowiadają, więc słuchajcie, ja tutaj widzę same plusy dla tych dekoltów. Natomiast rozmiar jak najbardziej spoko, przy ramionach, no naprawdę one fajnie leżą. To jest dziwne, że one leżą dobrze na mnie i dobrze na mnie.
Na mnie.
Skromne jesteśmy, nie?
No cóż.
Ale fajnie wyglądają. Takie są, wiecie co, naprawdę inne i kurczę, podobają mi się. Problem w tym, że za dużo nam się ich podoba, więc <laughs> musi być mocna segregacja. Selekcja. No, segregacja też.
I jak? Coś Wam się spodobało? Co myślicie o czymś?
Jezu, na moje nieszczęście mnie się spodobało dużo.
Połowa.
<laughs> Już normalnie, ale słuchajcie, podkoszulek, może zróbmy tak, że podkoszulek nigdy nie jest za dużo w szafie.
W szafie niczego nigdy nie jest za dużo, słuchajcie.
Słuchaj, a to mówi minimalistka, że nigdy nie jest niczego za dużo. Słuchajcie, no to jak ja już wybieram, to już muszą być naprawdę jakieś, wiecie, takie,
Super rzeczy.
że faktycznie. I jakościowo powiem Wam, że bardzo mnie zaskoczyły, że są fajne. Fajne jakościowo.
Często przebijają sieciówki, a cenowo są bardzo podobne. Tam też w tym sklepie macie wyprzedaże i różne promocje, na przykład weekendowe, czy jakieś dodatkowe rabaty z okazji Dnia Kobiet, Dziecka i wszystkiego. Także naprawdę warto zaglądać. No, coś z tego zamówienia z nami zostało.
No, tak już bywa, słuchajcie. Jak się robi przeglądy, to te rzeczy nieraz
Jak się trafia fajne, wyjątkowe rzeczy, to
niestety trzeba zostawić. A teraz lecimy wiosennie do następnego haulu.
do zobaczenia!
Cześć!